Witam Was w czwartym odcinku z GTA For Life. No, trochę się pozmieniło po tamtym dniu, czyli od wczoraj. Nie ma tutaj samochodów, kupiłem limuzynę, kurde, od bezdomnego dostałem i odzyskałem swojego buleta. Tak, full tune to jest ten, o, ten słynny bullet. Och, jak ja się cieszę. I w sumie jeszcze pracuję na mechu w Los Santos, więc jak ktoś by chciał, nie wiem, montować, to mogę, chętnie zamontuję, bo na odcinek będę. Dobra, zobaczmy, co jest na rynku ciekawego. No to od razu wam mówię. Voodoo 1300 ID. Bardzo fajne, moim zdaniem się opłaca. Praktycznie ID za darmo. Co jeszcze może być takiego ciekawego? Nie, to jest za drogie, szczerze. Albo... Nie, za dużo ID. Nie. W sumie to nic nie ma na razie. O, jakieś tutaj 2, 4, 100 tysięcy. Nie opłaca się. Ej, powiedzcie mi szczerze, bo podjadę tam. A nie każdy wie, o co chodzi. Tak, czy kupić sobie takiego Cheetaha? Na przykład później wam rozdać. Napiszcie, bo mi się podoba. Ogólnie opowiem wam taką sytuację z mecha. Jeździłem sobie, pracowałem tam na mechu, naprawiałem samochody. Był kurwa taka osoba jak Kuba 123, kurwa jebać chuja, bo mi kurwa trenuje, a potem kurwa każe ten naprawiać. Ja mówię, pierdolę, nie naprawiam, skończyłem pracę. Pierdoliłem, a tak kurwa zajebę go dzisiaj. Kurwa jutro albo zrobię specjalny odcinek dla niego. Kurwa, poszukiwanie cwela. Okej. Też klub jest nawet fajny. Taki średni ID. Okład się nawet opłaca, bo ma, patrzcie, 20 tysięcy za 2,4. Pany, jak to jest takie warte, kurde. My se pojedziemy w sumie na DM, może znowu spotkamy kogoś. Tam by była beka, jakby ktoś mnie tak chciał znowu zabić. Dżihadzista jakiś. Dobra. No to lecimy. No tak jadę, jadę, nikogo nie ma. Wiadomo, są takie punkty oblężone. A nic nie ma, nikogo. O, przeleciałem.
Nic się nie dzieje. O, widzicie to, widzicie? Ja to mam nosa do takich rzeczy. Papa, jedziemy za kurde, James Bond sytuacja, pa. O chuj, chłop co robi? Patrzcie, kurwa, co zrobimy, chuja. Takiego pranka, kurwa. Wjechał, kurde. Chciał zabić Gangusa. Gangus przyjdzie się do niego, kurde. Chudy byczek, kurde, zwinny jestem. Tak zwany refleks chudego byka, chłopaki. O, stare czasy. O, dobra. Wjeżdżamy mu. Gdzie ten chuj jest? O, jest, kurwa. Zapierdalasz, kurwa, typie. Kurwa, problem? Chuj jebany. Pa, kurwa, przeładowałem, kurwa, koleżankę i teraz idę do niego, kurwa. Na Grove Street chłop chciał? O, nie, nie. Kurde. Może kiedyś zrobię jakieś wojny gangów? Taki event? Chuj, zobaczyć. Ogólnie powiedzcie, jakie macie zdania o moim bulecie, czy taki ładny jest. Coś takiego zrobiłem i o, mogę obniżyć. Trochę podwyższyć. O. Ta żaba. <laughs>
Który mi?
O chuj. O chuj. O. Dobra, krótki odcinek taki. Jakby to powiedzieć, aktualizacja. Kurde, odkułem się, teraz jestem biznesmen, no dobra. To kończy się z wami, byczki, oby tak dalej. Elo.